Caravan Sandwitch to jedna z tych produkcji, którą jakimś cudem udało mi się zapamiętać z jednego z tuzina pokazów gier indie, jakie nam branża serwuje przez cały rok. To już powinno wskazywać o czymś, o jakości tej produkcji, unikatowości samej gry, albowiem kiedy jesteśmy bombardowani tytułem za tytułem, wyróżnienie się i przykucie uwagi widza jest no nie lada wyzwaniem. To, co mnie urzekło w tej grze, to jej estetyka. Bardzo ładnie wyglądała i to, że w centrum uwagi gameplayu rozgrywki wydawało się, że będzie samochodzik. Żółty van, którym podróżuje główna bohaterka. Kiedy gra pojawiła się na półkach sklepowych w wersji pudełkowej, nie zastanawiałem się za tym dwa razy, tym bardziej, że nic nie wiem o deweloperze z Francji, który zajmuje się produkcją. Plane Toast, <laughs> jak dziwnie brzmi nazwa studia, choć i sama gra również jest dosyć ciekawym zlepkiem e, słów o dwuznacznym e, znaczeniu, jest absolutnie nowicjuszami, jeżeli chodzi o naszą branżę. I to jest takie, wiecie, francuskie prawdziwe studio indie. Może zostawmy na tym, że jest to naprawdę, naprawdę produkcja indie, na której pracował niewielki bardzo zespół i to widać po tej grze. Natomiast o ile do samej gry przykuła mnie grafika i jeszcze raz to powiem, żółty van, to zostałem z nią dla historii. Siema, z tej strony Germanos, witam was na kanale RaczejKonsolowo i dziś zapraszam na moją recenzję gry Caravan Sandwitch, które ogrywałem na P S pięć. W grze wcielamy się w bohaterkę o imieniu Saudge, chyba tak czyta się jej e, imię, która żyje sobie na stacji kosmicznej, która ma wdzięczną nazwę Space City, co już kieruje, gdzie się znajduje i czym generalnie jest. Jej codzienność przerywa tak naprawdę wiadomość. Wiadomość, którą dostaje na swoim komunikatorze, o którym powiem nieco więcej, bo jest również ciekawym elementem gry. Wiadomość od swojej siostry. I nie byłoby w tym absolutnie nic dziwnego, gdyby nie to, że wiadomość pochodzi z jej rodzinnej planety, z okolic miasta, w którym się wychowały. No i taki mały, że mały szkopuł jak to, że jej siostra tak naprawdę sześć lat temu zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach i słuch o niej zaginął. Wszyscy myśleli, że nie żyje, a sam sygnał jest tak naprawdę wiadomością ratunkową wysłaną nie przez samą nią, a komputer jej statku, którym się poruszała. Saudge nie zastanawia się w takim razie dwa razy, wskakuje na najbliższy transport na planetę i postanawia odszukać swoją siostrę. Ale o ile wydaje się, że cała podróż będzie się owijała wokół podróży za duchem, można powiedzieć, to Saudge będzie musiała również zmierzyć się z własnymi demonami. Po pierwsze wraca w rodzinne strony, na planetę, którą opuściła dla lepszej przyszłości w szeroko pojętej cywilizacji, ale także i z osobami, których, o których zapomniała, o których zerwał jej się kontakt, które mogą czuć do niej pewien żal za to, że na przykład przez wiele lat się nie odzywała, bo takie jest życie. To oczywiście jest wprowadzenie do fabuły i do historii, którą zobaczymy, którą przeżyjemy w Caravan Sandwich. Natomiast jest również wprowadzeniem idealnym do całości gry, do rozgrywki, jaką tutaj napotkamy. Wszystko dzieje się przed napisami początkowymi, przed nawet tytułem, więc nie jest to żaden spoiler, cokolwiek wam teraz um, powiedziałem. Natomiast to, co, co warto wiedzieć już na samym początku, jeżeli mówimy o tej grze, to jest to, że Caravan Sandwich jest grą bez przemocy. Nie strzelamy tutaj, nie uderzamy nikogo, nie rzucamy nawet wulgaryzmami <laughs> nikogo, kogo spotkamy. Ta gra jest w stu procentach poświęcona eksploracji. Gdybym miał ją z czymś porównać, to cisną mi się takie porównania momentalnie jak Journey troszeczkę, choć może nawet bardziej Abzu od studia Giant Squid, co, które jest krewniakiem The Game Company, <laughs> więc generalnie rzecz biorąc bardzo blisko są te produkcje Journey, Abzu do, um, do siebie. Troszeczkę tutaj mam podobny klimat i atmosferę tej gry, tak? W stu procentach odkrywanie świata, tajemnic, e, rozwiązywanie prostych zagadek i poznawanie wszystkiego, co nas otacza i tak naprawdę w, podobnie do tamtych gier jest ten cel na końcu drogi, do którego niewątpliwie dążymy, ale ciekawi nas podróż, tak? Wszystko, co odkrywamy i wszystkie sekrety, jakie uda nam się rozwiązać.
A ich tutaj jest całkiem sporo. W odróżnieniu natomiast do tych dwóch gier, a Sodge nie jest postacią niemą chociażby, czy której nie możemy bliżej poznać. Ma swój charakter, ma swój głos wyrażony w tekście niestety tylko i wyłącznie, a wchodzi w interakcję z osobami, które również spotkamy w tym świecie, więc jest tutaj znacznie więcej tego takiego mięska narracyjnego, znacznie więcej gry w grze, jeżeli chodzi o scenariusz, a natomiast klimat jest bardzo podobny do tamtych innych produkcji. I odkrywanie tych tajemnic, no to jest to, co będziemy tutaj robić um, głównie. Takie pytania jak skąd wzięły się te wszystkie opuszczone fabryki i magazyny, które będziemy odkrywać. A co spowodowało, że tyle sprzętu nagle zostało zostawionego, leżącego po prostu bez żadnego właściciela na planecie? Dlaczego konsorcjum, które tutaj wcześniej było, nagle się wyniosło? A i kim jest tajemnicza postać w kapeluszu, która pojawia się za każdym razem, kiedy tylko wchodzimy w nową lokację i znika za rogiem, jak tylko chcemy do niej podejść, więc jest tutaj taki również nutka tajemnicy w tym wszystkim. Sodge jednak nie będzie odkrywała tych wszystkich tajemnic pieszo, znaczy w sporej mierze będzie skakała po różnego rodzaju kontenerach, czy kładkach, czy przesuwała dźwignię, otwierała drzwi, et cetera. Ale ponieważ gra jest zacho- utrzymana, zachowana w budowie e, otwartego świata, poruszamy się po dosyć sporym terenie. Jak na grę indie może nie jest aż na tyle duże, ale daje spokojnie to poczucie eksploracji i odkrywanie e, nieznajomych miejsc, więc to absolutnie tutaj jest zachowane. Mimo tego, że cała gra raz, że nie jest długa, nie jest ogromna, spokojnie można ją ukończyć do dziesięciu godzin, jeżeli będziemy się śpieszyć. Wydaje mi się, że sześć jest chyba na How Long to Beat najszybsze przejście e, opisane, więc nie jest to gra ogromna, ale daje to poczucie odkrywania e, świata. I wszystko to będziemy robić za kółkiem naszego vana, który staje się, można powiedzieć, drugim bohaterem obok Sodge. Oczywiście nie mówi, nie ma jakiegoś komputera pokładowego czy coś takiego, no ale dużo czasu spędzimy właśnie w tym vanie, podróżując sobie nim po świecie. Jeździ się nim całkiem przyjemnie. A powiedziałbym, że jeżdżenie nim przypomina mi dosyć ciężarówki z Death Stranding. Bardzo podobnie się nim steruje. To jest bardziej, bym powiedział, takie jeżdżenie arcade'owe niż symulacja, tak? Tutaj nie ma nic ze SnowRunnera czy z innych tych gier bardziej takich symulacyjno-zręcznościowych, jeżeli chodzi o tego rodzaju pojazdy. Więc jeździ się bardzo przyjemnie, na tyle dobrze, że każdy, kto nawet nie jest fanem ścigałek, powinien się tutaj momentalnie odnaleźć w sterowaniu vanem. No ale to nie jest jedynie środek lokomocji. Tak naprawdę wiele tych zagadek, które będziemy odkrywać, odkrywamy przez to, że nasz van jest e, uzbrojony, nazwijmy to, w różnego rodzaju gadżety, które pomagają w pokonywaniu sekretów tych wszystkich miejsc, które będziemy odkrywać. Dając wam przykład mniej więcej, jak to wygląda, pierwszym odblokowaniem, nazwijmy to, czy narzędziem dla naszego vana jest tak zwany radar. Radar pozwala nam przeskanowywać różnego rodzaju kontenery, pokoje, przez ściany się generalnie przedostawać sygnałem i odkrywać komponenty, które nam są potrzebne jako waluta wewnątrz gry do posuwania fabuły naprzód, tak to po prostu nazwijmy. Więc radar pozwala nam skanować i kiedy już znajdziemy odpowiednie miejsce, które moglibyśmy otworzyć, to okazuje się, że za pierwszą ścianą, którą radar opanował dzięki hakowaniu, znajdują się blaszane drzwi z uchwytem. No i przydałoby się, żeby nasz van posiadał chwytak z liną wypuszczaną po to, żeby te drzwi wyważyć, po prostu wyciągnąć je z zawiasów. Chyba tak to mo- mogę powiedzieć. Natomiast to musimy odblokować. Van jest albowiem... Jest trochę w tym Metroidvanii, tak może bym nazwał, że eksplorujemy jakieś miejsce, dochodzimy do pewnego momentu, troszeczkę je otwieramy, poznajemy pewne sekrety, ale okazuje się, że nagle mamy jakieś przed sobą barierę, którą nie jesteśmy w stanie pokonać i wiemy, że fabularnie już zostało nam powiedziane, że kolejną aktualizacją czy kolejnym narzędziem dla vana będzie coś, co pozwoli nam to otworzyć, więc po prostu musimy sobie na chwilę obejść się smakiem, może jedziemy do innego miejsca, posuwamy fabułę dalej, odblokowujemy coś, wracamy w to miejsce i możemy tak jakby dowiedzieć się więcej sekretów. Więc van jest nie tylko narzędziem eksploracji całego świata, ale również takim, bym powiedział, wyznaczaniem tempa dla całej fabuły, ponieważ za każdym razem, kiedy dla vana odblokowujemy jakieś narzędzie, zmienia się rozdział gry. A dowiadujemy się czegoś nowego i tak jakby fabuła posuwa się do przodu za każdym razem, kiedy vana rozwiniemy. A więc powiedziałem już, że bohaterką główną jest dziewczyna o imieniu Soj, że na równi z nią tak naprawdę można powiedzieć, że drugim takim bohaterem jest van, którym ona się porusza. No i mamy jeszcze tak jakby trzecią stronę, <laughs> czy trzecią grupę osób, którą można spokojnie tutaj wyznaczyć jako tym, które są również ważne dla całej narracji fabuły, żeby nie powiedzieć, że również głównymi bohaterami. To jest społeczność miasta Cigalo, czyli tego, z którego Soj pochodzi i do którego się kierujemy, wracając z kosmosu na planetę. Jak już nadmieniłem, to, że Soj będzie goniła za swoją siostrą i za tym sygnałem i próbowała się dowiedzieć, skąd dokładnie on pochodzi i jak natrafić na ten statek, który zaginął sześć lat temu bez, bez śladu życia, spotyka wiele osób w mieście i na planecie, na której żyje. Niektóre cieszą się z jej powrotu, a niektóre mają jej na przykład za złe to, że przez lata się nie odzywała i zostawiła tak naprawdę swoje rodzinne strony dla lepszego życia w kosmosie, tak, w nowoczesności, w wielkim świecie, nazwijmy to może tak. Więc jest tutaj pełne spektrum emocji i doświadczeń, jakie Socz napotyka. Jedni są bardziej pomocni, inni są pomocni troszeczkę mniej. Poznajemy również ludność rdzenną, to tak nazwijmy, tej planety. Więc dzieje się tutaj dużo. I w interakcja z tymi ludźmi będziemy przechodzić wiele razy. Jest ona również bardzo, bardzo ciekawa. Albowiem dowiadujemy się, i to też nie będzie dużym spoilerem, że kiedyś na planecie funkcjonowało konsorcjum. To była wielka organizacja, nazwijmy to moloch, jeżeli chodzi o, o firmy i korporacje, która bardzo mocno inwestowała w Cigalo. Cigalo w ogóle było bardzo ważne dla pewnego projektu, którego też nie chcę zdradzać dla, całe, dla, dla tego, żebyście sami sobie to przeżyli i mogli się tego doświadczyć. Była bardzo ważna dla planety. Inwestowała masę pieniędzy w planetę, dawała ludziom miejsca pracy, przyszłość, możliwości i tak się działo przez dziesiątki lat. Niestety oczywiście wraz z tym przyszły ciemne strony tego rodzaju inwestycji, albowiem planeta była eksploatowana ze swoich źródeł mineralnych, z surowców, a także ludzie eksploatowani ze swojej kultury, ze swoich interakcji społecznych, ale również bardzo mocno uzależniali się od dobra tak naprawdę konsorcjum i od tego, co oni dają. No i co dzieje się z tym całym ekosystemem, jaki został zbudowany, kiedy tak naprawdę konsorcjum z dnia na dzień postanawia, że zatrzymuje wszelkie inwestycje w planetę, zbiera się jak tylko najszybciej może i ucieka w kosmos, zostawiając ludzi tak naprawdę z pustką. Ten niebezpieczny pakt, który tak naprawdę się ziścił w najgorszym scenariuszu dla społeczności Cigalo, niesie ze sobą wiele pytań, na które ludzie muszą sobie tak naprawdę odpowiedzieć. Co zrobić, kiedy nagle cała moja kariera legnie w gruzach i nie mam kolejnego miejsca pracy? Czy rzucić wszystko, ruszyć w kosmos? Czy może zostać w rodzinnych stronach i żyć spokojne życie na bardzo niskim standardzie, ale w pełnej wolności, nazwijmy to, i w zgodzie ze swoimi przekonaniami? No dobra, ale co wtedy, kiedy pojawia nam się dziecko w rodzinie i chcemy dla niego jak najlepiej, chcemy, żeby miało przyszłość, a wiemy, że tak naprawdę jest nas coraz mniej w tej małej społeczności i może lepiej po prostu zapewnić mu życie w innym miejscu. Więc to wszystko się gdzieś tutaj kręci. A ponieważ gra ma klimat jaki ma i ma atmosferę jaką ma i jest skoncentrowana na pochłanianiu świata, na jego eksploracji, na dowiadywaniu się o nim. Wiecie, nie mamy tutaj drzewek rozwoju, nie mamy przeładowania broni, nie mamy statystyk. Możemy się tylko i wyłącznie skupić na chłonięciu tego, co gra chce nam przekazać. Ma to wymierne skutki, albowiem zaczyna nam po prostu zależeć na tych ludziach. Wchodzimy z nimi w relacje, chcemy bliżej poznać to, jak się czują, jakie mają przekonania, może podpowiedzieć im, co uważamy osobiście, że powinni zrobić ze swoją przyszłością i ostatecznie jak chcemy też widzieć S O G w tej społeczności, ponieważ jest tu trochę, bym powiedział, wyborów takich zero-jedynkowych, jeżeli chodzi o moralność, aczkolwiek one nie mają wpływu na zakończenie gry. To są bardziej takie kwestie, które po prostu możemy własną ekspresję wlać w grę, żeby czuć z nią większe połączenie, żeby być bardziej, podkreślać tą imersję ze światem. To wszystko sprawia, że Caravan Sandwich ma bardzo ciekawy klimat. Z jednej strony jest to gra niezwykle melancholijna i poruszająca ciekawe tematy, ale zdarzają się tutaj również i żarty, jak i jakieś drobne przekomarzania się pomiędzy sobą, między bohaterami, więc to wszystko tutaj występuje. Gdzieś czytałem takie określenie, że ktoś ją nazwał jako gra postapokaliptyczna cozy, tak? Cozy post-apocalyptic game, co pasuje tutaj w pewnym sensie, tak? Ponieważ gra ma tą ładną grafikę, która naprawdę cieszy oko, wszystko wygląda bardzo ładnie. Jest również bardzo ładna muzyka e, przygotowana przez wykonawcę, który nazywa się Antymony, to jest chyba w ogóle pani, e, która jest kompozytorką muzyki um, do gry. E, Dużo ambientów, dużo takiej muzyki właśnie znów melancholia, troszeczkę smutku, ale i też zdarzają się momenty niepokoju. To znowu mi przypomina bardzo mocno Journey, czy w Abzu również były te momenty, kiedy nas rekin gonił, ale w Journey też mieliśmy te momenty takiej pełnej radości, tej takiej swobody eksploracji, gdzie wydaje nam się, że nic złego nam się nie może zdarzyć i były te momenty, które były, które siały w nas niepokój. Tutaj również za każdym razem, kiedy pojawia się ta zamaskowana postać w tym ogromnym kapeluszu, e, widzimy ją za rogiem, ona nagle znika, muzyka wtedy lekko się zmienia. Czujemy, że coś tutaj się dzieje, że coś w tym świecie jest większego niż tak naprawdę ta historia, którą um, przeżywamy. I to połączenie bardzo fajnie mi zagrało. E, tej eksploracji, braku jakiejkolwiek przemocy, może sama świadomość tego, że nie może mi się w tej grze nic stać, ponieważ nie mamy tutaj paska życia, nie mamy żyć, e, nic nam tak naprawdę de facto nie zagraża, również spadki z ogromnej wysokości nic nam nie robią, więc jest to absolutnie gra pacyfistyczna, czy po prostu pokojowa, w której możemy się spokojnie usiąść i się tak naprawdę zrelaksować, ale to nie jest tak, że jest tutaj tylko i wyłącznie nastawienie na ten relaks, więc ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo mocno zadowolony i tak by gratulacje również dla tej ekipy z Francji. Jest to pierwsza ich gra i udało im się trafić w naprawdę ciekawe połączenie, jeżeli chodzi o budowę całego świata, klimatu, atmosfery, narracji i tego wszystkiego, co nas otacza. No i jak to mam w zwyczaju, jeżeli chodzi o gry indie, takie naprawdę indie, zawsze staram się wyłapać coś, co jest ciekawe, nietuzinkowe.
Jakaś jedna rzecz, czy może jakieś patenty, które uważam sobie, że mała ekipa, małe studio może wpaść i w tym hermetycznym tworze, jaki, jaki udało im się wyprodukować, mają sens, które może by po prostu przeszły bez echa albo zniknęłyby tak naprawdę w produkcjach triple A. I pierwszą taką rzeczą jest dla mnie tost. Tost, <laughs> tak jak sobie wyobrażacie chleb tostowy, tost w tej grze jest czymś w rodzaju komunikatora. To jest chyba tak coś na zasadzie smartfona czy tabletu. Generalnie na świecie nawet są takie tabliczki z takim po prostu dostępnym tabletem, który wygląda faktycznie jak kawałek chleba tostowego. No więc ten tost w grze służy za komunikator, za takiego WhatsAppa dla wszystkich ludzi na Cigalo. Wydaje się, że wszystkie czaty są otwarte, ponieważ w randomowych konwersacjach wpadają osoby trzecie, mogą coś tam dorzucić do konwersacji. Widzimy to w trakcie gry, jeżeli wejdziemy do menu, jako po prostu taką rozmowę, jak S M S-y, jak, jak WhatsApp, coś w ten, w ten deseń. Co natomiast jest w tym wszystkim fajne, poza samą nazwą, to jest to, że jest to również nasz tak jakby log z zadaniami pobocznymi. Wszystkie zadania poboczne, jakie robimy dla ludzi, dla społeczności Cigalo, będą tam umieszczone w formie rozmów, więc kiedy zastanawiamy się, ok, dobra, co miałem zrobić w tym questie, gdzie miałem pojechać, to wystarczy, że po prostu możemy sobie prześledzić tą rozmowę, tak? Tak jakby każdy quest poboczny jest konwersacją pomiędzy tymi osobami, a nie takimi suchymi checkboxami czy wpisami e, tekstowymi, jak jakąś ścianą tekstu, więc um, bardzo mi się to podoba e, i widziałbym sobie coś podobnego w wielu innych grach. Tak jakby samo to zapis questów pobocznych w formie e, rozmów, e, czatów jak na WhatsAppie czy tam innym messengerze, e, bardzo jest ciekawym pomysłem. Drugą rzeczą, która mi się tutaj podobała, jeżeli chodzi o to, jest samo to, jak Sodge podchodzi do swoich monologów i do poznawania świata. Żeby dać wam dobry przykład, to wynotowałem sobie jedną sytuację, która tak jakby zobrazuje to, o czym mówię. Było miejsce, w którym wchodzę do pokoju, gdzie było pełno miejsc pracy, komputerów z monitorami i wchodząc do niego, Sodge miała tak jakby dymek, pojawił się, że mogłem tak jakby monolog odpalić jej wewnętrzny i powiedziała do siebie coś w stylu, że nie potrafię sobie wyobrazić pracy czy spędzania ośmiu godzin w przyszłości siedząc przykutym do biurka, osiem godzin patrząc na numerki. Wiecie, generalnie miała taki e, nieciekawy czy po prostu adwersyjny stosunek do tego rodzaju zawodu i do tego rodzaju przyszłości. I to była pierwsza kwestia dialogowa. I gdybyśmy wyszli z tego miejsca, zostawilibyśmy tak naprawdę Sodge głównie z tym. Tak naprawdę nie poznalibyśmy nic więcej na temat tego, co ma, co ma do powiedzenia. Ale jeżeli poczekamy parę sekund, to pojawi się znowu dymek. I jeżeli znowu w niego klikniemy, To Socz tak jakby przechodzi wtedy tak jakby monolog z sobą, e, e, z samą sobą. E, I myśli sobie, no okej, dobra, ale może fajnie by było pracować z, mając osoby obok siebie, tak? W końcu odchodzą na chwilę do, od komputera, napiją się kawy, fajnie byłoby wyjść po pracy z kolegami z pracy, et cetera, et cetera, więc um, i to jest w całej grze umieszczone w ten sposób i zawsze to tak działa. I chociaż ja bym nawet wydłużył to okno pomiędzy tym, kiedy kończy się pierwsza kwestia dialogowa i zaczyna się druga, żeby, je, żeby jeszcze bardziej nakłonić to, że ona jakby przemyślała sobie to, to myślę sobie, że prawdopodobnie w playtestach wyszło tak, że ludzie nie wiedzieli o tym, że ta druga kwestia dialogowa w ogóle może się pojawić, gdyby to za długo trwało i odchodziliby z tego miejsca nie wiedząc tak naprawdę, że Socz przechodzi tak jakby też taki monolog wewnętrzny z samą sobą. Bo tak jak i cała fabuła jest zbudowana wokół tego, że ona ma ten konflikt wewnętrzny swoich przekonań, tak? Opuściła rodzinne miasto, ruszyła w świat, robić karierę, jakkolwiek by to nazwijmy, zostawiła pewne rzeczy za sobą. Teraz dowiaduje się, jak fajne są te rzeczy, jak może być cudowne proste życie, ale również jakie trudności życie w będącym coraz bardziej opuszczonym miasteczku jest trudne, więc to jest bardzo ciekawe i to mi się również podobało jako taki mały patent wewnątrz gry, dla mnie na mocny plus. Jako jednak, że jest to gra pierwsza dla Plane Toast, dla studia Plane Toast z Francji, no nie wszystko się udało i to nie jest tak, że gra jest absolutnie perfekcyjna, albowiem też wynotowałem sobie dwie rzeczy, które były jedna bardzo wkurzająca, inna, która myślę sobie, że szkoda, że tego nie zostało lepiej zrobione, bo byłoby już zupełnie cudownie. Zacznę może od tej drobnostki, to jest mapa. Mapa, która okej, działa znakomicie, tak jakby nie mam do niej specjalnych zażaleń, natomiast bardzo mi brakowało tego, że nie możemy sobie w jakikolwiek sposób wybierać więcej znaczników. Wiecie, na przykład, żeby sobie wybrać kolor znacznika, na przykład czerwony i potem umieścić go na mapie jako coś co do zaznaczenia. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jest wiele lokacji, które zostają zablokowane różnego rodzaju barierą, tak? Raz będzie to właśnie ten uchwyt do wyważenia drzwi, o którym mówiłem, innym razem to będzie potrzeba zhakowania komputera e, i fajnie by było sobie możliwość zaznaczać, że okej, dobra, w tym miejscu, w tych ruinach jestem zablokowany wyważeniem drzwi, więc stawiam sobie czerwoną pineskę, a tam czegoś innego mi brakuje, jeszcze nie wiem może czego, to stawiam sobie niebieską. I wtedy tak naprawdę nie musielibyśmy tak często krążyć, czy po prostu pamiętać e, o tych wszystkich miejscach, jeżeli chcemy do nich wracać po odblokowaniu czegoś w wanie, więc Jeżeli gra jest tak bardzo mocno nastawiona na eksplorację, fajnie by było dać narzędzia graczom, które pozwolą tą eksplorację w pewien sposób okiełznać, tak? Więc to jest coś, czego mi um, zabrakło. Natomiast tutaj muszę dodać, że jest to krótka gra. Ten świat nie jest duży, tych lokacji do zwiedzania tak de facto jest, nie wiem, może z dziesięć maksymalnie, tak? Które będziemy odwiedzać, które są unikatowe. Więc to nie jest tak, że trudno jest zapamiętać tą całą grę. Jeżeli ktoś siada wieczór po wieczorze, dzień po dniu grając w grę, to może nawet nie odczuje tego, że to jest problemem. Natomiast jeżeli się zrobiło na przykład kilka dni przerwy, to już tak pojedziemy vanem, a nie, okej, dobra, tutaj dalej jeszcze nie mogę wejść, nawet mając tego chwytaka, to ten chwytak przyda mi się gdzie indziej, tak? Więc to jest jedna rzecz. No i druga sprawa, która jest znacznie bardziej wkurzająca, to jest praca kamery. A kamera w grze ma kolizję z otoczeniem. Żebyście wiedzieli, o co chodzi, przeważnie gry idą w dwa kierunki, jeżeli chodzi o T P P, albo kamera, która jeżeli na przykład pojawia się ściana, to opiera się o tą ścianę i wtedy tak naprawdę widzimy z bliska naszą postać, albo kamera, która po prostu przechodzi przez otoczenie, tak jakby ściany nie było i cały czas widzimy postać w tym samym rzucie, w tej samej odległości, tak, nic się tutaj nie zmienia. Nie ma lepszego i gorszego rozwiązania, tak naprawdę jedno funkcjonuje dla jednego rodzaju gier, dla innej inne. Natomiast tutaj gra wchodzi w kolizję z, z otoczeniem i kiedy ta ściana, nazwijmy to, jest nieregularna, ma dużo jakichś wgnieceń, kątów, et cetera, to powoduje to, że kamera potrafi dostawać drgawek. Um, było to najbardziej widoczne w wąskich pomieszczeniach. Oczywiście kiedy podróżujemy po pustyni, po tym ogromnym świecie, to praktycznie tego nie zauważamy. Ale jak tylko kamera wchodzi w jakieś pomieszczenia i zawiesi się na jakiejś ścianie, to jest taki dziwny efekt drgania. Jest to po prostu drażniące. To nie jest jakiś game changer, game breaker, czy jakkolwiek to nazwijmy, ale jest to po prostu denerwujące. I myślę sobie, że po prostu nie mieli pomysłu, jak to rozwiązać. Nie mieli może umiejętności, albo byli już tak daleko w produkcji z tym, jak działa cały ich świat, kolizje ze ścianami, z otoczeniem, że po prostu było już za późno, żeby to zmieniać, więc szkoda, że nic się z tym nie dało zrobić. No i to jest coś takiego, co, co chyba najbardziej mi zapadło w pamięć, jeżeli chodzi o minusy tej gry. A zatem, jeżeli szukacie produkcji jako odskoczni od czegoś głośnego, od czegoś bardzo angażującego, e, tak naprawdę gdzie musieliście się pocić i kłaść tak naprawdę <laughs> łokcie na kolanach, jak, jak to się mówi w żargonie gracza, to Caravan Sandwich jest bardzo fajną produkcją właśnie na relaks, na odskocznię, na zanurzenie się w czymś bez absolutnie przemocy. To też jest dosyć ciekawe, tak jakby uznało się, że tym takim językiem gamingowym jest uderzanie w coś albo strzelanie do czegoś, jeżeli chodzi o interakcję ze światem. Tutaj mamy grę absolutnie pokojową, z bardzo ładną grafiką, w której można się zachwycić, z relaksującą, ciekawą muzyką, ale i również taką wiszącą tajemnicą nad wszystkim, co będziemy w grze doświadczać. Jako zachętę również mogę dodać to, że sama gra nie jest długa oczywiście, można ją dosyć szybko e, ukończyć, ale również to może, że są dwa zakończenia, to jest ciekawe, oba są bardzo interesujące, na równi ważne bym powiedział. Sprawdziłem i jedno i drugie, albowiem dzięki robieniu save'u przed tak naprawdę ostatnim wyborem, który decyduje o zakończeniu gry. To nie jest gra, gdzie wiecie, wszystkie wydarzenia, jakie dzieją się wstecz, będą dyktować to, jak gra się zakończy. Nie, tak naprawdę zakończenie jest na samym końcu i macie wybór co do niego. Nie ma lepszego, gorszego moim zdaniem akurat w nich. Jestem ciekaw, jakie wy wybierzecie, więc to jest na pewno jedna ciekawostka, która jest fajna, zachęcająca do gry. Jak i to, że jest to moja pierwsza platyna w tym roku. Albowiem to, co napisałem Norbertowi, kiedy zapytał się mnie, czy było trudno, łatwo z tą platyną, to powiedziałem tak, że generalnie twórcy zrozumieli powierzone im zadanie. Zrobili grę, która jest w stu procentach skoncentrowana na eksplorowaniu i poznawaniu świata i społeczności, która w nim żyje, i dali platynę dokładnie za to. Więc jeżeli tylko nie pozostawicie żadnego miejsca w świecie bez oględzin i żadnej odpowiedzi w toście bez odpowiedzi, to wbijecie platynę. I tym zakończę tę recenzję. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zachęciło was to do gry. Jeżeli już graliście, to dajcie oczywiście znać, co znacie o, co sądzicie o Caravan Sandwich. Ja na pewno drugą tego rodzaju grą, którą mam w głowie, którą chętnie bym sprawdził, to jest Sable. Również z bardzo wyraźnym takim stylem artystycznym. Wydaje mi się o podobnej tematyce, po prostu eksplorowania bez przemocy, więc chętnie to również bym sprawdził i tak by Caravan Sandwich mnie do tego mocno zachęciło. Jak zwykle proszę was o komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, dzwonek, żeby zostać powiadamianym o kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że kaszel, który przeżywam, zbytnio nie przeszkodził w odbiorze recenzji. Zrozumieliście wszystko, co miałem do przekazania. Tyle, trzymajcie się do kolejnych materiałów. Na razie.